To, co dzisiaj tutaj się dzieje na Skałce w części parkowo-rekreacyjnej Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka, konkretnie na akwenie Skałka, na pewno to wydarzenie na skalę ogólnopolską. Po raz pierwszy chyba w historii naszego kraju w jednym miejscu, w jednym czasie spotykają się miłośnicy motoryzacji, miłośnicy samochodów, miłośnicy kładów, motocykli żużlowych, a także motocykli crossowych. Każdy ma tutaj wytyczony osobny tor i każdy bezpiecznie może spróbować swoich umiejętności jazdy na torze lodowym. To, co dzisiaj tutaj się dzieje, narodziło się spontanicznie dzięki organizatorom M S Śląsk oraz A S K Enduro Team. Grupa zapaleńców zebrała się razem. W sobotę przygotowywali tor, a dzisiaj w niedzielę na ten tor przyjechali zawodnicy. Pogoda dopisała, jak widać, wokół mnóstwo ludzi zainteresowanych tym, co tutaj się dzieje. No czego chcieć więcej dla tych, którzy kochają sporty motorowe, w żyłach których płynie benzyna czy metanol zamiast prawdziwej krwi. My dzisiaj tutaj jesteśmy z naszą kamerą. Zapraszam na relację. Sporo tutaj się już wcześniej działo, sporo się dzieje i sporo jeszcze będzie się działo. Są zawodnicy z całego kraju, są amatorzy, ale są także profesjonalni, na przykład żużlowcy jak Artur Czaja czy Roman Poważny. Z nami Sebastian Hopgazda, można powiedzieć jeden z pomysłodawców tego wydarzenia, które dzisiaj tutaj się dzieje na akwenie Skałka. Sebastian, skąd pomysł, żeby coś takiego tutaj zrobić?
Pomysł, pomysł się stworzył gdzieś tam w głowie, ale to nie tylko mój pomysł, to nasz wspólny akurat z chłopakami ze żużla, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, połączyliśmy wspólnie siły i nagle bach, petarda, wybuchło coś takiego e, niesamowitego na, skle, na, na, na skalę krajową. To nie idzie powiedzieć, że świętochłowicką, e, śląską, to już ogólnopolska zabawa, bo tu zawodnicy z całej Polski przyjechali, okazuje się, na lód. Jak i żużlowcy, krosowcy, kładowcy, no i e, samochodziarze, którzy się na co dzień ścigają w wyścigach samochodowych.
No właśnie śmiało możemy stwierdzić, że taka impreza to jest wydarzenie na skalę ogólnopolską i chyba nigdy w Polsce e, czegoś takiego jeszcze e, nie było, bo żużlowcy jeżdżą na lodzie, jeżdżą krosowcy, jeżdżą kładowcy, ale żeby wszyscy razem w jednym miejscu się spotkali o tym samym czasie, e, no to chyba jest na skalę e, krajową fenomen.
Tak, to jest na skraj, no to jest fenomen, no co tu dodać. Ludzie się fajnie bawią, kibice są, a szczególnie, że e, połączyliśmy wspólnie siły razem, nie musimy ze sobą konkurować, a tu jeszcze do puszek wrzucamy dla dzieci niepełnosprawnych, żeby im pomóc po prostu e, w zakupie wózków e, inwalidzkich czy innych e, rzeczy.
Przed naszą kamerą Krzysztof Sigma, który jest wielkim miłośnikiem sportu żużlowego i kiedy usłyszał, że tutaj coś takiego się może wydarzyć, to przyklasnął, od razu się zgodziłeś, prawda, Krzysztof?
No na pewno jest to fajne wydarzenie i żeby takie coś zrobić w Świętochłowicach, no to jest super sprawa, żeby można było takie coś zorganizować i żeby pokazać ludziom, że nie tylko latem można się ścigać na motocyklach.
Ale A S K Enduro Team i M S Śląsk sporo pracy tutaj włożyli w to, żeby dzisiaj to się mogło odbyć no, na wielką skalę, jak, jak widzimy, bo ludzi mnóstwo, zawodnicy także dopisali, pogoda, no czego chcieć więcej.
No więcej chyba już tylko tyle, żeby wszyscy bezpiecznie te wszystkie pokazy zakończyli i jednocześnie, żeby to nie była pierwsza i ostatnia edycja, a w przyszłych latach mogliśmy jeszcze również organizować takie właśnie akcje jak dzisiaj.
Organizacja takiego wydarzenia, jakie tutaj dzisiaj ma miejsce, nie byłoby możliwe bez wsparcia wielu osób, o których już wcześniej mówiliśmy, ale także firm i instytucji.
E, oczywiście, także dziękujemy tutaj przede wszystkim Ośrodkowi Sportu i Rekreacji za wyrażenie zgody na, na zorganizowanie e, tych pokazów, e, jak również e, partnerowi, który tutaj dwa dni przed imprezą e, rzutem na taśmę, jakby to powiedzieć, zgodził się na to, żeby, żeby wziąć patronat. Jest to firma Autopartner, która nam tutaj pomoże w zabezpieczeniu tej imprezy, czyli pokryje koszty tego zabezpieczenia.
Michał, przed rozpoczęciem miałeś pewne obawy, jak to wszystko tutaj będzie wyglądać, bo trzeba przyznać obiektywnie, że zamieszania tutaj jest sporo, ale jest bezpiecznie, oby tak było do samego końca.
Czasu było mało, rzecz jasna, i myślę, że przed każdą imprezą, jakkolwiek się jej nie organizuje, jest lekka doza nieśmiałości, że tak delikatnie to ujmę, więc no, z całą pewnością jako organizatorzy musieliśmy mieć na wszystko baczenie. Względy bezpieczeństwa zawodników są najważniejsze, dlatego przeszkolone grupy, które tutaj cały czas czuwają wewnątrz wszystkich torów. Jest e, oczywiście zabezpieczenie medyczne, to wszystko musi być przede wszystkim bezpieczne, a dopiero później ma stwarzać radość i, i, i uśmiech ludzi, którzy, mieszkańców Świętochłowic, którzy tutaj przychodzą, a finalnym efektem tego chcielibyśmy nazbierać rzecz jasna na charytatywną akcję, czyli zbiórkę dla Maćka na wózek inwalidzki, bo to jest też nasz cel tej imprezy.
Yy, możemy powiedzieć, że Świętochłowice są pionierami, jeżeli chodzi o tą imprezę, bo yy, trochę jeździłeś po Polsce, trochę jeździłeś po świecie i chyba yy, coś takiego jak dzisiaj tutaj ma miejsce, yy, jeszcze nigdzie w kraju i poza granicami się nie wydarzyło, żeby w jednym czasie yy, tylu przedstawicieli różnych sportów motorowych się spotkało.
Mamy świetny obiekt bazowy, skałka, to zaczyna nabierać takiego fajnego kolorytu w świecie motocyklowym, jest coraz bardziej znana. Klub tutaj Ajska bardzo nam tutaj pomaga, to też jako współorganizatorzy chłopacy widać z zacięciem podeszli, bo tyle motocyklów crossowych ta tafla chyba jeszcze nie widziała, chyba nikt tu jeszcze nie jeździł jak do tej pory. A w tej chwili połączenie, fuzja tych obu ośrodków, współorganizatorów, pasji wszystkich tych ludzi, którzy tutaj się zgromadzają, jest dla nas też potężnym kopem i być może w przyszłości uda się udać, uda się zorganizować drugą taką galę już w, w, w jakimś bardziej, że tak powiem, e, umotywowanym, może na jakieś delikatne ściganie we dwóch. Na razie robimy to pokazowo, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale, ale jest pasja, jest zacięcie i szczytny cel.
Roman, to co dzisiaj tutaj się dzieje, to na pewno cieszy oko takich ludzi jak ty, którzy kochają sporty motocyklowe, którzy kochają żużel. Spodziewałeś się, że jak Michał cię zapraszał, że coś takiego tutaj będzie miało miejsce dzisiaj?
Dzięki Michałowi, że zaprosił mnie. A, zobaczymy, jak to będzie. Pierwsza edycja, no fajnie, no wygląda dobrze, trening był dobry. Dużo, dużo ciekawego.
Często jeździsz na lodzie?
No, prawie co roku zaczynałem z tego, dużo trenowałem, ale teraz już rzadko. Także ostatnie pięć lat nie jeździłem na, na, na lodzie.
No właśnie, nie jeździłeś na lodzie, nie jeździłeś ostatnio także na tradycyjnym żużlu, ale postanowiłeś wrócić na tory żużlowe. Skąd taka decyzja?
Mam więcej wolnego czasu. No lubię żużel, dlaczego nie? Zdrowie wróciłem do zdrowia, mogę spróbować i zobaczymy, jak potrenuję. Kontrakt podpisałem w Świętochłowicach.
No właśnie, jesteś zawodnikiem Śląska Świętochłowice, także mamy nadzieję, że będziemy ciebie tutaj częściej oglądać w naszym mieście.
Na pewno będę trenował.
Jak przystało na miasto Świętochłowice, nie mogło zabraknąć świętochłowiczan. Jak się dowiedziałeś, że taka impreza tutaj się ma odbywać, myślę, że zaraz ciśnienie podskoczyło.
Od razu ciśnienie było bardzo wysoko. Fajnie, że coś się dzieje w Świętochłowicach i oczywiście impreza jest zacna.
Miałeś okazję brać już w takiej imprezie udział?
Na takiej lodowej imprezie jeszcze nie miałem brać udziału i bardzo fajnie, że jest to pierwsza impreza i od razu w Świętochłowicach.
Kiedy dowiedziałeś się, że taka impreza ma się tutaj odbywać?
Dwa tygodnie temu od znajomych, no i przyjechałem po, pościgać się, pobawić się na lodzie.
No właśnie i co? Jakie wrażenia?
Bardzo fajnie, super zabawa.
Miałeś okazję brać już w takich imprezach udział?
No w tego typu jeszcze nie, na lodzie nie, jeszcze pierwszy raz.
Za tobą próbne kółka, jak przygotowany tor, jakie wrażenia?
Tor jest rewelacja, wrażenia jeszcze, jeszcze bardziej rewelacja.
Jeżeli motocykle na stawie, na lodzie, to nie może zabraknąć grupy wodnego ochotniczego pogotowia ratunkowego. Jak odebraliście wiadomość, że grupa miłośników motocykli chce tutaj zorganizować coś takiego, co ma miejsce?
Myślę, że osoby, które się tym zajmują w miarę profesjonalnie, mają zawsze równie dużo entuzjazmów co obaw. Niewątpliwie jest, są jakieś obawy, ale myślę, że po wytrzymałości lodu obawiamy się tylko tutaj urazów mechanicznych, stąd no, odprawa razem z ratownikami na ambulansie i, i w tym kierunku raczej jesteśmy zabezpieczeni, co oczywiście nie zmienia postaci rzeczy, rzeczy że przygotowaliśmy się do, do zarwania lodu również.
Właśnie, na czym polega dzisiaj tutaj wasza praca przede wszystkim?
Tak jak wspomniałem, przygotowani jesteśmy na urazy mechanicznie, rozstawiony zespół interweniuje od razu, po rozpoznaniu docieramy tam amfibią po, po zespół medyczny i jest decyzja o ewakuacji z tafli lodowej do ambulansu, bo oczywiście ambulans tutaj nie wiedzie.
I na zakończenie ostatnie pytanie. Miał pan okazję już brać udział w tego typu imprezie?
No, w motocyklowej na lodzie zdecydowanie nie, pierwszy raz, natomiast zabezpieczamy dużo tego typu imprez, które wspaniale, że się w naszym kraju odbywają, bo no, sami widzimy, że aura jest sprzyjająca i, i są to wspaniałe doznania na, na tafli lodowej.
Miałeś okazję przed momentem przetestować ten tor, który tutaj powstawał w pocie czoła. Jakie wrażenia?
Wrażenia bardzo fajne, no. Ludzie tutaj stąd się postarali, odśnieżyli, przygotowali ten tor. Jest praktycznie sam lód, czyli tak jak powinno być, no. Jest bardzo fajnie.
Często jeździsz na lodzie?
Yy, nie często. Pierwszy raz się zdecydowałem w sumie na lód. Na motorach jeżdżę już dość sporo, ale na lodzie jestem pierwszy raz tak naprawdę.
Spora różnica?
Jest, jest różnica. Spora różnica, tak.
Co sądzisz o organizacji tego typu imprez?
No uważam, że powinno być więcej takich imprez, bo naprawdę fajnie to wygląda, no.
A kiedy się dowiedziałeś, że coś takiego tutaj się będzie działo?
No około miesiąc temu od znajomych się dowiedziałem.
Jaka była decyzja?
No decyzja od razu na tak, wiadomo.
Z nami Arek Baranowski, wielki miłośnik, w tym wypadku czterech kół, bo jeździsz na kładach. Jakie wrażenia? Testowałeś już tutaj tor?
<clears throat> No, ja ten tor tutaj wczoraj przygotowywał i że go też testował wczoraj i dzisiaj. Tor jest super przyczepny, przy nie za bardzo wystających kolcach idzie bardzo fajnie jeździć.
Kiedy dowiedziałeś się o organizacji takiej imprezy, co pomyślałeś?
Że muszę tu wystartować i na pewno na kładzie.
Pierwszy raz w tego typu imprezie na lodzie?
Nie, sprzed dwóch lat Jack jest drugim, e, pierwszym wicemistrzem w gali lodowej Sopola e, i jakieś doświadczenia na lodzie mamy.
No to jakie wrażenia z tego dzisiaj tutaj?
Rewelacyjne, dużo lepsze niż na zamkniętych obiektach.
Będziesz jeszcze startował?
Oczywiście zaraz się będziemy ścigać.
Powodzonka.
Dzięki.
Artur, takie gale lodowe odbywają się w Częstochowie na porządku dziennym, jednak w Świętochłowicach to nowość. Miałeś okazję już przetestować tor tutaj przygotowany przez organizatorów. Jakie wrażenia?
Super ogólnie, ogólnie mega fajna organizacja i lubię tu przyjeżdżać do Świętochłowic, czy tam w lato na treningi, czy teraz jestem pierwszy raz na lodzie, ale jest mega zarąbiście, bo no, ludzie tu o to dbają, nie? Chcą, chcą coś zrobić, pokazać, żeby była zabawa, żeby inni ludzie mieli na co popatrzeć, nie wiem, żeby było co robić i to jest tu fajne.
Jesteś w Świętochłowicach częstym gościem, ale na tego typu imprezie pierwszy raz. Poza tymi wrażeniami z jazdy, jak odbierasz to, co dzisiaj tutaj się dzieje?
<laughs> Ja myślałem, że w ogóle to dzisiaj jest jakiś trening, tak jak wczoraj, że przyjadę, pojeżdżę trochę nastawię, a się okazało, że tu taki piknik jest i nie, mega fajnie, pozytywnie, jest okej.
Jacku, testowałeś już tor tutaj przygotowany przez organizatorów, przygotowanych, przygotowany przez ciebie między innymi, bo wczoraj tutaj w pocie czoła z kolegami pracowaliście. Jakie wrażenia?
Tor jest super przygotowany, super będzie dzisiaj zabawa.
Masz dzisiaj z kim się pościgać, jest Artur Czaja, jest Roman Poważny, także jazdy w lewo na ostro nie zabraknie.
No, jest to poza zasięgiem, także to jest wyższa klasa, także będzie ciężko, także to jest inna liga.
Spodziewałeś się, że taka impreza z tego urośnie?
Myślę, że to będzie cyklicznie co roku.
Miałeś okazję już przetestować tutaj tor w Świętochłowicach. Jakie wrażenia?
No, zacznijmy od tego, że to nie tor, tak? To jeziorko. Fajne, świętochłowickie jeziorko, ale zrobili, zrobili organizatorzy tutaj z tego świetny tor na ten weekend, bo pogoda nam sprzyja, temperatura jest odpowiednia, lód jest gruby, więc nie ma jeżdżenia na dziko, jest pełna obstawa yy, pogotowia, straży, pozwolenia, wszystkie, więc jest super impreza, której chyba nigdy nie było. Nigdy nie było na Śląsku przynajmniej. Nie pamiętam, żeby było jeziorko udostępnione. To, co się zawsze dzieje w Finlandii, co mają Finlandczycy na co dzień. Oni odgarniają jeziora i jeżdżą. Tak u nas tego nigdy nie było. Jest świetna inicjatywa, no i jest świetny tor, jest świetna, świetnie wytyczona trasa dla motorów i dla samochodów przede wszystkim. My, kierowcy, nazwijmy rajdowi, różni, amatorzy, nie amatorzy, strasznie lubimy jeździć, tak? Jeździć, trenować, yy, bawić się tym, ale chcemy to robić też bezpiecznie. Yy, a nie ma takich miejsc. Więc jak jest okazja, że miasto, organizator potrafi takie miejsce stworzyć, to chętnie przyjeżdżamy, chętnie wspieramy jakieś akcje yy, charytatywne, ale mamy z tego największą przyjemność.
Jak to się stało, że się tutaj znalazłeś?
Yy, znajomy organizator zaprosił mnie, żebym przyjechał. Wie, jaki mam samochód, wie, gdzie startowałem, yy, no i że może być fajna zabawa, że można poprzewozić ludzi i z korzyścią dla wszystkich, wszyscy się będą dobrze bawić.
Żeby pojawić się na tafli lodowej samochodem, trzeba poza oponami jakoś dodatkowo go przygotować?
Można, oczywiście, można zmieniać zawieszenie sobie na jakieś szutrowe, zimowe, prawda, ale generalnie lód jest równy, lód jest gładki, jest tylko śliski, tak, więc to, trochę trudno jeździ się na samej oponie zimowej, gładkiej, która nie ma kolców. Więc jedyną taką rzeczą najważniejszą to może być kolcowana opona, bo, opona, bo wtedy jest większy fan, większa zabawa i większe bezpieczeństwo.
Organizatorzy zgodnie podkreślają, że jeżeli tylko aura dopisze, a taka zima jak w tym roku, to najstarsi górale chyba nie pamiętają, kiedy ostatni raz w Polsce była, to takie zawody, takie gale lodowe na pewno będą się w Świętochłowicach odbywały, bo miasto Świętochłowice, Ośrodek Sportu i Rekreacji Skałka, jak widać, są idealnym miejscem do tego, aby coś takiego tutaj robić. Wszyscy zgodnie podkreślają, że doskonale tutaj się bawią i na pewno, jeżeli będzie okazja, do Świętochłowic znowu przyjadą. Dziś to wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Dziękuję, do zobaczenia.